Cześć, jestem Wojtek, jestem analitykiem biznesowym. Tworzę bloga analizatozależy.pl, gdzie dzielę się wiedzą z zakresu analizy biznesowej i narzędzia Enterprise Architect. W tym nagraniu rozwiążę przykład z artykułu o Fragment Template. Zapoznaj się z rozwiązaniem oraz z artykułem, do którego link masz tutaj. Dobrej zabawy, ponieważ te ćwiczenie bardzo Ci się przyda w momencie, kiedy będziesz chciał wygenerować dokumentację na podstawie Twoich modeli w Enterprise Architect. Zaczynamy. Na początku poznajmy treść zadania. Stwórz szablon, który pozwoli na wygenerowanie informacji o aktorze powiązanym z przypadkiem użycia. Wykonanie tego zadania będzie wymagało wykorzystania Fragment Template, o którym możesz przeczytać w artykule na blogu. Żeby zaplanować pracę, sprawdźmy, jak wygląda repozytorium. Mamy pakiet, w którym umieszczony jest przypadek użycia oraz oddzielne pakiety dla aktorów i wymagań. Sprawdźmy, jakie relacje posiada przypadek użycia. Na podstawie tego, co tu widzę, będzie trzeba ograniczyć wyświetlanie pewnych elementów. Plan na wykonanie zadania to stworzenie szablonu głównego i dwóch fragmentów. Pierwszy fragment pozwoli na pobranie relacji pomiędzy przypadkiem użycia a innymi elementami. Drugi fragment pozwoli nam na wyświetlenie informacji o elementach będących w relacji z przypadkiem użycia oraz na ograniczenie listy wyświetlanych elementów jedynie do aktorów. Przejdźmy teraz do stworzenia szablonu i fragmentów. Jak widzisz, przygotowałem wcześniej szablon główny. Stworzę teraz dwa fragmenty. Pierwszy o nazwie aktor oraz drugi o nazwie relacja przypadku użycia. Gdy stworzyłem już fragmenty, mogę do szablonu głównego dodać fragment relacja przypadku użycia. Dodanie fragmentu odbywa się poprzez umieszczenie kursora w odpowiednim miejscu i wybranie funkcji Insert Template. Następnie wskazujemy fragment, który chcemy umieścić i gotowe. Teraz dodatkowo dodam fragment aktor, który będzie nam za chwilę potrzebny. Przechodzę do szablonu relacji przypadku użycia. Muszę tutaj dodać odpowiedni element z sekcji. Wybieram więc element, konektor, target i element. Jak widzisz, wszystkie sekcje nadrzędne również zostały dodane. Dodanie fragmentu we fragmencie nie jest możliwe bezpośrednio, lecz jest pewien trik, który tu właśnie zastosujemy. Przechodzę teraz do szablonu głównego, gdzie wcześniej dodałem fragment aktor. Teraz go wycinam i wklejam we fragmencie relacja przypadku użycia.
Przygotujmy teraz logikę dla fragmentu aktor. Przechodzę do fragmentu aktor, wybieram sekcję element i usuwam niepotrzebny tekst. Dodaję pole name i zapisuję. W tym momencie musimy nałożyć filtr, ponieważ fragment ten wyświetli obecnie również informacje o wymaganiach. Przechodzę więc do funkcji filtrów. Wybieram, że wszystkie elementy mają zostać wykluczone poza aktorem. Sprawdzam, zapisuję i mamy gotowy szablon. Teraz przetestuję działanie szablonu. Dla pakietu zawierającego przypadek użycia wybieram opcję generowania dokumentacji poprzez użycie przycisku F8. Wybieram stworzony szablon i klikam generuj. Jak widzisz, szablon wygenerował dokładnie to, czego potrzebowałem. Zadanie wykonane. Zapraszam Cię na konsultacje oraz do śledzenia bloga analizatozależy.pl. Pozdrawiam, Wojciech Giersu.